Drugi poranek w Gold Coast. Wczoraj nie miałam ręki, żeby Wam pokazać, bo musiałam tutaj pomagać Maćkowi. Przepłynęliśmy, schowaliśmy się tutaj za tą małą wysepką przed wiatrem, które wieje mocno od wczoraj. Tutaj za nami jest, jak trochę widać, taką jaśniejszą wodę. Jest płycizna duża. Tam widać piasek. A porobione są takie tunele, którym tutaj ten niebieski statek to jest pogłębiarka. A cały czas pogłębia. Są duże prądy, a my tutaj wzdłuż tych żółtych bojek przepłynęliśmy. Rzuciliśmy kotwicę po południu. No wiało bardzo, ale tam widać, jak dalej wieje mocniej. <laughs> Czyli przy tych tunelach widać dużo większą falę w tamtą stronę. A my się tutaj schowaliśmy i kotwica trzyma dobrze na piasku. A jeszcze 2 dni takiej pogody. Widać, jak tu płyciutko jest tuż za nami. Tam walniesz mu w te krzaczory, to będzie...
Miękka jest.
A może musisz przestać tak piszczeć.
Jesteśmy w Gold Coast, nie nagrywaj się, jesteśmy w Gold Coast.
No, już,
Wielkie, fajne rozlewisko. Za tą mierzeją jest ocean. Tutaj są fajny przepływ, taki głęboki kanał, gdzie można sobie schronić się przed południowym wiatrem. Ale znowu złe miejsce jest od wiatru północnego. Ale najczęstsze wiatry są tutaj z południa, czyli fajne miejsce.
O!
Co to się stało?
Trochę ciasno.
<laughs> Szkoda, że tego jednak nie nagraliśmy, jak oni tam się tarli na tak trochę ciasno.
Trochę to my się postawiliśmy na tym, na środku.
Ramię.
No, właśnie trochę z
A mówiłam, że w tą stronę, mówiłam. No, to wygląda słabo i jest słabo, ponieważ jak możemy zobaczyć, tuż za naszym jachtem już jest bardzo płytko, tak dosłownie obok.
Możesz robić.
Z czego słynie Gold Coast?
Z H2O.
H2O.
Ale możesz powiedzieć całym zdaniem, bo mnie nie słychać.
Tak.
Ze średniej.
Gold Coast słynie z Pięknych plaż dla surferów, o tym słyszałam. I ma bardzo dużo takich parków, jak to się nazywa?
Rozrywki.
Parków rozrywki. Tutaj się znajduje DreamWorks, SeaWorld i jak to się nazywa?
Warner Bros.
Nie wiem, jak co to powiedziałaś?
Warner Bros.
Warner Bros.
Mówi.
Tak. Tak, a również w Gold Coast nagrywali najlepszy serial na świecie, czyli H2O Wystarczy kropla. Tak.
O syrenkę.
O syrenach. <laughs> Najlepszy serial na świecie, pozdrawiam. Maurycy się boi krabów. Tak się zachowuje, jakby je widział pierwszy raz, a nawet ich tutaj nie ma, więc tak fajnie.
Plaże w australijskie słyną z dżownic, synu, nie z krabów.
No i one są takie metrowe.
<laughs> Tak, Maurycy.
Ale nanosisz piachu do łódki, okej?
Dzikie dziecko.
Tak się nie robi. To takie fale są.
Widzicie wszystkie małe kraba?
Weź idź tam do niej bliżej. No idź do niej bliżej.
Siema!
Marcel, odsuń się.
Przestraszysz je. O.
Ile krabów! Ej, kiedy podejdziesz bliżej, to one są takie.
Marcel ucieka. Daj, trzymajcie moje buty.
Ale ten jeden się w ogóle mi nie bał. No uważaj, bo one się nie boją mnie.
Hej. Idą w naszą stronę.
No i
O, tu są dwa małe.
no sobie popływać chyba.
O, tu są.
A ty widzisz go? Co to jest?
Maurycy się boi krabów. Ty, Marcel, patrz, krab! Tu! Krab!
Przestań mi.
Krab!
Jeden skubany się nad sobą. Ale masa ich była.
Przyszła chmura z wiatrem wielkim
Ja nie kurde.
Myję bardzo dużo zapada.
i z deszczem. Zaraz zacznie padać.
Patrzcie, jak...
Pojechali, a zawieźć paliwo, które zatankowaliśmy na brzegu, zostawić na Donnie, zobaczyć, jak tam Donna sobie radzi podczas
Jeszcze coś?
A ma patrz, on znowu statek, on już dopiero dopłył.
tego wiatru. I się umówiliśmy za godzinę
Ale chodź, mi się powoli zaczyna padać.
z Adamem z Brisbane, a my zaraz zmokniemy okropnie. Więc musimy szukać jakiegoś schronienia. Nie, wiecie co, chodźcie dalej, musimy coś innego znaleźć.
No, pada deszcz.
No musimy coś znaleźć, żeby się schować. Chodź, Maniusiu.
Tu w Gold Coast są takie tunele jakby porobione i w środku domy prywatne z dostępem do wody, tak? Że mogą mieć swoje prywatne motorówki czy żaglówki pod dachem.
Płynę dzisiaj ja z tatą, z Marcelem. Marcel, pokaż się! <laughs> Płyniemy, żeby zobaczyć dzisiaj miejsce, w którym nagrywali serial H2O Wystarczy kropla. I tak, widzimy się zaraz. Już dopłynęliśmy, ale jeszcze musimy wysłać Starlinka gdzieś i coś jeszcze zrobić, nie wiem. Marcel tutaj wozi Starlinka.
Siema.
<laughs> I tata gdzieś tam poszedł, no i w sumie tyle. Tak, i potem będziemy właśnie tam płynąć na te H2O. A teraz jesteśmy tutaj w galerii.
Centrum, no, handlowym.
Tak. Ona jest blisko nas, więc fajnie. Ma dinghy dock, czyli mamy gdzie postawić dinghy, więc też fajnie. No i dobra, zaraz się widzimy. Jesteśmy już na poczcie. Marcel, pokaż się. Będziemy wysyłać zaraz Starlinka, jak się uda. I potem nie wiem, co będziemy robić. Tata coś tam wymyśli na pewno. W końcu wypływamy z galerii. Kupiliśmy parasolkę <laughs> i pierwsze, co tata zrobił, to wypłynął stąd. Kawałek, był duży wiatr, więc otworzył parasolkę. O Jezu, znowu.
Dobra, dawaj! Żagiel! Płyniemy? Szybciej?
Płyniemy na wietrze. Na wietrze, cygan.
Zasuwamy 5 węzłów, kurde, nie 10.
Stoimy w miejscu, bo jest przypływ.
No, stoimy w miejscu.
Wiatr przeciwko prądowi. Stoimy w miejscu, zobaczcie.
No to
Nie no, płyniemy.
Co ty?
Płyniemy trochę.
Wydaje się, ale płyną, woda płynie.
stoimy, Marcel. Mi się wydaje, że w ogóle idziemy do tyłu.
No tak to byśmy płynęli, jak zwinę żagiel, to będziemy płynąć do tyłu. Tak nas no.
Cześć, skąd wieje? O! Zaczynamy płynąć, przywiało.
<laughs> Zaczęliśmy płynąć.
Serio. Zaczęliśmy płynąć.
No tak. Dobra, zwijamy ten parasol.
I płyniemy w końcu do H2O. Po paru godzinach mieliśmy płynąć właśnie na H2O i zrobiliśmy wszystko oprócz H2O.
No, krótka przerwa w KFC była.
Ale H2 dookoła nas jest cały czas.
Tak, można tak powiedzieć. Co jeszcze byliśmy? Co robiliśmy? O, teraz idziemy do tyłu, zobaczcie.
No tak, do tyłu. Trzymaj, Marcel. Schowaj to.
Bardzo ładne tutaj są kanały i... O, musiałeś akurat teraz wejść w list, kiedy zaczęłam mówić. Dobra, mam nadzieję, że mnie słyszycie, pewnie nie, ale tak. Tutaj są bardzo ładne kanały, <laughs> ale tęcza. <laughs> Ale to są...
O woda się do oka nalała.
O! W każdym razie są bardzo ładne kanały. I
Bardzo ładny kanał. Dusiłem się.
<laughs> przy tych kanałach mają domy. I te domy mają... Tak, widzę. I te domy mają swoje... I te domy mają swoje... Cholera, nie mogę nic nagrać prosto! Dopłynęliśmy już do miejsca, gdzie nagrywali H2O. Tutaj była ta ich taka kawiarnia, można powiedzieć.
Nie, takie jakby, nie wiem, restauracja.
I w pierwszych dwóch sezonach mieli tam taki koktajlowy, jakby można powiedzieć, restaurację, a w trzecim sezonie to był tam właśnie klub, jakby zrobili sobie.
Tak, trochę bar.
Dopłynęliśmy, a właśnie słońce wyszło. I tutaj jesteśmy. Zostawiliśmy dingi na plaży, w której wiele razy dziewczyny się przemieniały w syreny.
O.
<laughs> Dobra, chodź. Tak to wygląda. W tej chwili tutaj się znajduje klub wędkarski. A tutaj mamy pokazany znak, że było nagrywane. Tutaj było ta kawiarnię. Pierwsza to właśnie, o której mówiłam, że robi tam koktajle, a druga to się nazywa Ricky's.
Co to Likis?
No to drugi ten bar, w której zrobiła Ricky, znaczy Zane to zrobił dla Ricky, pamiętasz? W trzecim sezonie.
A.
Dobra, nie ważne. No. Bardzo się cieszę. Marta, ty się cieszysz? Marta się bardzo cieszy.
Mhm.
<laughs> Przypłynęliśmy do Marina, to są takie czarne łabędzie, ja nie wiem, co to jest w ogóle, ale mają małe, są takie śliczne.
I czwórka.
Bardzo ładne tutaj ładne bloki.
Gdzie?
No tutaj, no zobacz, jakie fajne. No ej, co mi walisz?
Nie, ja nie chcę.
Czemu to trzeba?
Wejdziesz tutaj?
A, tu mamy dingi.
My na rowerkach. Maurycy właśnie odjeżdża. A Maciej z Marysią i Matyldzią na dyngi śmigają, więc będą dużo, dużo szybciej od nas, bo musimy jeszcze przejechać całym wybrzeżem tam do miasta. Ale ścieżka jest bardzo fajna wzdłuż wybrzeża. Są ogromne płycizny dookoła. Zresztą jak widać specjalnie skonstruowane domki, które podnoszą się na wodzie i osiadają na piasku, w których ludzie mieszkają tutaj. Tutaj kolejny fragment drogi. Jedziemy, a tam pelikany sobie siedzą. Cała wielka brygada. Gold Coast słynie z rozrywki. Co chwilę są place zabaw. Jednak ten jest jakiś taki najwznioślejszy, <laughs> który spotkaliśmy i dzieci chcą się tutaj na nim trochę więcej, dłużej pobawić. A na Gold Coast również jest wiele parków rozrywki. Jednym z najsłynniejszych jest chyba SeaWorld. Później jest park Walta Disneya. Tak mi się wydaje. Albo nie, przepraszam, Warner Bros. I mieszkańcy mają całkiem sympatyczne rozwiązanie, ponieważ mogą kupić sobie karnet roczny za chyba około $200 i przez rok w tych wszystkich parkach rozrywki sobie uczestniczyć. Natomiast turyści muszą płacić i płakać. <laughs> Wstęp do takiego parku jednorazowy oscyluje od 100 do 200 dolarów. Przyjemność dla naszej rodziny to wydatek ponad nasze możliwości na chwilę obecną. Więc cieszymy się z przebywania w takich bezpłatnych miejscóweczkach, które nie wypadają wcale tak źle. Jest Marysia. Hej, jak tam? Jupi! Trochę tych placów zabaw z nami na tym świecie poodwiedzacie. Tak, widziałam właśnie Maurycy. Patrzę.
Sporo tutaj się dzieje. Zauważyliśmy, że część osób buduje sobie tutaj takie domy na wodzie. Widocznie tutaj jeszcze prawem nie jest to uregulowane. W różnych miejscach różnie na to reagują. Gdzieniegdzie już nie ma na to pozwoleń. Idę, aniołku. Nawet nie zdążyłam zrobić zdjęcia w jajku, a Matylda się schowała.
O taki. O, to źle. Patrz, daj. Te po kolei.
Ostatnio Maciej wyhaczył taki sklep na Gold Coast, w którym kupił mi muszyniankę. Przejeżdżaliśmy obok, więc zahaczyliśmy. Jesteście ciekawi, o ile drożej kupuje się muszyniankę na Gold Coast. Jest muszynianka. Są rzeczy Knorra, barszczyki za $3. O, żurek Krakus, barszczyk. Budyń. O, jest muszyna z tamtej strony.
Robię czekoladę.
Widzę. U, muszyna 3,99.
Ona chyba piła.
Mamy jakąś taką wędlinkę, jakieś kiełbaski. Takie kiełbaski. I takie. I taką jakąś wędlinkę wyglądającą całkiem sympatycznie.
Tata ją kupił, no i później byliśmy z nią na łóżko. Ja mówię, że daj mi te ciasteczka biszkoptowe. To są takie biszkopty z czekoladą w środku.
Widzę, kochanie.
Możemy wziąć do jedzenia.
Tu mamy ogóreczki konserwowe i kiszone.
Mama, możemy zjeść? Nie.
Co jest?
Co wy tam macie?
Się zlepiły.
One są kajmakiem, czy co to jest? One są z miodem. One nie są z miodem?
Co?
Wyglądają trochę jak z pleśni.
Daj. Dobra. Ale są z czymś.
Są z czymś.
Ale dobre.
Kupiliśmy aż 3. <laughs> Ale trudno, są dobre.
No. Z miodem chyba.
I prejsiwo?
Hmm?
Hejsiwo?
A, tak. Jeden kosztował 1,50, więc kupiliśmy 3, czyli powinno być 4,5. Ale my mieliśmy 5, więc daliśmy pani 5, a ta pani powiedziała, a spoko, i dała nam $1 i tylko za 4 było.
A mówiła, że dzieci zgłodniały i...
I jeszcze Matylda wynalazła.
A. Na przecenie było.
No pewnie tak, no bo nie.